Gdy skradziony U-boot wynurzył się na powierzchnię, zauważył go niemiecki samolot rozpoznawczy. Żołnierze musieli udawać, że są sojusznikami, ale samolot nagle zawrócił i leciał w ich stronę. Strzelec maszynowy chciał strzelać, ale kapitan amerykańskiej łodzi powstrzymał go. Na szczęście samolot przeleciał nisko i nie zidentyfikował łodzi. Nagle pojawił się niemiecki niszczyciel. Kapitan kazał zanurzyć się natychmiast. W maszynowni niemiecki kapitan złamał jednego z żołnierzy, uwolnił się i próbował wyłączyć system hydrauliczny łodzi. Podczas walki zginął kolejny żołnierz, ale kucharz przejął kontrolę nad niemieckim kapitanem. Łódź przegapiła najlepszy moment zanurzenia, więc kapitan wziął inicjatywę. Ostrzelał zespół naprawczy i zniszczył wieżę radiową niszczyciela, tracąc kontakt z resztą floty. Pod ostrzałem niemieckich dział i karabinów maszynowych amerykańska łódź zanurkowała i ukryła się pod niszczycielem, po czym zniknęła na głębokości trzydziestu metrów. Niszczyciel wkrótce zlokalizował łódź i rozpoczął pościg, zrzucając ładunki głębinowe.